Carpaccio to rewelacyjna przekąska, idealna na przyjęcia albo też na eleganckie kolacje. Dzisiaj przyrządzę jedno z moich ulubionych, carpaccio z łososia. Przygotowanie zacznę od dressingu. Do niego będzie potrzebna mi papryczka chili. Kroję ją bardzo drobno i umieszczam w miseczce. Do miseczki dosypuję też sól, cukier i świeżo zmielony pieprz. Wszystko zalewam oliwą z oliwek i skrapiam sokiem z limonki. Po czym mieszam i odstawiam, żeby się przegryzło. A więcej naszych ciekawych przepisów możecie zobaczyć na naszej stronie w w w kropka kulinarna t v kropka p l. Ale wracam szybko do mojej rybki. Ładny, świeży filet łososia kroję na plastry. Staram się kroić ukośnie, żeby były jak największe i cienkie. I takie śliczne, pachnące morzem plasterki rozkładam w miarę równomiernie obok siebie na talerzu, jeden koło drugiego. Do tego carpaccio świetnie będą pasowały kapary. Rozsypuję je równomiernie po wierzchu łososia razem ze świeżym koperkiem. Po czym wracam do naszego wcześniej przygotowanego dressingu. Jeszcze raz go porządnie mieszam i za pomocą łyżeczki równomiernie polewam naszą soczystą rybkę. Całość posypuję jeszcze świeżo zmielonym pieprzem. Surowy łosoś połączony z pikantno-słono-słodko-kwaśnym dressingiem to smaki, dla których naprawdę warto żyć. Dzięki nim rodzi się nasza miłość do kuchni. Wiecie, co teraz powiem. Koniecznie zróbcie to w domu.